Stawisko, jak każdy stary dom, kryje w sobie niejedną tajemnicę. Ma niepowtarzalną energię, którą promieniuje. Historia Stawiska to nie tylko dzieje domu i losy ludzi, którzy w nim mieszkali, to także historia i losy rzeczy, które na Stawisko w rozmaity sposób trafiły. Są wśród nich przedmioty arcyważne i mniej istotne, wszystkie tworzą niezwykłą aurę domu. Przyglądając się niektórym z nich, poznamy lepiej zarówno dom, jak i jego gospodarzy. Dom zaprojektował Stanisław Gądzikiewicz, znany między innymi z renowacji Zamku Królewskiego. Wokół budynku rozpościerał się trzydziestopięciohektarowy teren, który po części był parkiem, po części sadem, częściowo lasem, część była ogrodem warzywnym i polami uprawnymi. Fundatorem posiadłości był Stanisław Wilhelm Lilpop, bogaty ziemianin i fabrykant, teść Jarosława Iwaszkiewicza. Lilpop miał dwa zamiłowania. Pierwszym z nich było myślistwo. Trofea łowieckie Lilpopa stanowią teraz, tak jak to było od początku istnienia Stawiska, część wystroju holu. Drugą pasją Lilpopa była fotografia. Przez dziesięciolecia doskonalił swój warsztat, wykonując na szklanych diapozytywach zdjęcia trójwymiarowe. Wszystkie fotografie zostały wykonane aparatem stereoskopowym francuskiej firmy Gaumont. Wiele przemawia za tym, że Lilpop był pierwszym polskim fotografem wykonującym zdjęcia barwne w technice autochromu. Jego pierwsza fotografia kolorowa, datowana na rok tysiąc dziewięćset dziewiąty, przedstawia małą Hanię, późniejszą żonę Jarosława Iwaszkiewicza i jej koleżankę Babetkę. Znajdująca się obecnie w Stawiskim Muzeum kolekcja fotografii trójwymiarowych stanowi jeden z najcenniejszych tego typu zbiorów w Polsce. Trudno też odmówić najwyższej wartości pewnemu obrazowi, który zdobi stawiskie wnętrze. Ale czy na pewno zdobi? Anna i Jarosław Iwaszkiewiczowie, pobrawszy się we wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, udali się w podróż poślubną do Zakopanego. Tam odwiedzili Stanisława Ignacego Witkiewicza, ten zaś namalował ich portret i podarował go młodej parze jako prezent ślubny. Artysta nie był zadowolony ze swojej pracy, określił ją jako knot psychologiczny, a zawartość czystej formy oszacował na zero.
W liście do Iwaszkiewicza w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku kajał się: Kochany Jarosławie, portret państwa jest u Żeleńskich, ale pani Zofia Żeleńska pisała mi, że jest to tak straszne świństwo, co zresztą sam mówiłem. Wobec tego muszę państwu zrobić coś istotnego, a na razie proszę o trzymanie tego w ukryciu. Iwaszkiewiczowie przychylnie odnieśli się do prośby Witkacego i bywało, że trzymali portret schowany za szafą. Dzisiaj można go oglądać bez odsuwania mebli. W zbiorach Muzeum w Stawisku znajduje się popiersie Iwaszkiewicza, wyrzeźbione w czarnym dębie przez Irenę Baruch. Pisarz lubił tę rzeźbę. Kupił ją od artystki, do czego namawiał go Antoni Słonimski, którego łączyło wtedy z Ireną Baruch silne uczucie i który chciał jej pomóc w finansowych kłopotach. Baruchówna za otrzymane od Iwaszkiewicza pieniądze wyjechała do Paryża, gdzie miłość do Słonimskiego ostygła. Dwa lata później wyszła za mąż za dyplomatę amerykańskiego Johna Wileya. Niedaleko rzeźby stoi fortepian firmy Blüthner, na którym przed wojną grywał Karol Szymanowski, a podczas okupacji koncertowali na nim Jan Ekier i Witold Lutosławski. Zasiadali do niego sami gospodarze. Trzeba bowiem pamiętać, że Iwaszkiewicz miał za sobą pięć lat nauki w klasie fortepianu w kijowskim konserwatorium, a jego żona w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zorganizowała w Warszawie polskie prawykonanie poematu Ekstazy Aleksandra Skriabina, będąc współwykonawczynią koncertu. Warto dodać, że Piotr Anderszewski, jeden z najwybitniejszych polskich pianistów, wykonanym na tym fortepianie recitalem zainaugurował działalność Muzeum w Stawisku jako szczególnego centrum kultury wysokiej. Warto też obdarzyć spojrzeniem długi, dębowy osiemnastowieczny stół skrzyniowy, który Iwaszkiewicz sprowadził do Stawiska w połowie lat trzydziestych z Kopenhagi, gdzie przez kilka lat był sekretarzem poselstwa polskiego. Przez wiele lat stół służył podczas rozmaitych uroczystości, by po śmierci poety posłużyć za jego katafalk. Lecz najważniejszy stół w Stawisku stoi w jadalni. Pochodzi z dziewiętnastego wieku. Codziennie skupiał wokół siebie całą rodzinę w porze obiadu.
Po powstaniu warszawskim zasiadało przy nim około czterdziestu osób i choć był maksymalnie rozstawiony, obiad spożywano na trzy zmiany. Podawano wtedy na nim tylko jakąś zupę, sałatkę z pomidorów, których wtedy było pod dostatkiem, i po kawałku chleba na osobę. Inaczej był zastawiony dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, gdy siedziała przy nim królowa Belgii Elżbieta, która gościła w Polsce z okazji piątego Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina. Królowej podano między innymi paszteciki po królewsku, wędzone selery, diablotki, antrykot luculus, pudding pepito. Na piętrze centralnym pomieszczeniem jest sypialnia, a w niej najważniejsze są dwa neorenesansowe łóżka odlane w metalu, produkt firmy Lilpop Rau i Löwenstein. Szybko można się zorientować, kto spał po której stronie. Iwaszkiewicz, mierzący sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, nie mieścił się w łóżku. Formował więc co wieczór poduszki w stosik i spał pół siedząc, pół leżąc, opierając głowę na drewnianym wezgłowiu, na którym do dzisiaj widnieją ślady wytarcia. Sercem domu pisarza jest gabinet, a punkt centralny gabinetu wyznacza biurko. Tego biurka, na którym można by karetą w sześć koni zawrócić, zazdrościł Iwaszkiewiczowi Karol Szymanowski, zaś fotela za biurkiem mógłby pisarzowi pozazdrościć niejeden król. W taki też sposób, mocno niedoskonały, spełniło się chłopięce marzenie Iwaszkiewicza, który mając dwanaście lat wyobrażał sobie całkiem poważnie, że zostanie królem Polski. Ilekroć gospodarz Stawiska zasiadał przy biurku, widział kątem oka wiszące po jego lewej stronie płótno Józefa Simmlera, Śmierć Barbary Radziwiłłówny, którego zachęcało do pisania powieści o królowej Bonie. Jednak ogrom zebranych materiałów historycznych sparaliżował Iwaszkiewicza, który po napisaniu kilku stron porzucił śmiały zamysł. Z upływem lat zapewne coraz częściej patrzył zza biurka przed siebie. Jego wzrok napotykał osiemnastowieczny zegar, który swoim trumiennym kształtem nie tylko przypominał o upływającym czasie i nieuchronnej śmierci, ale też mobilizował do wytężonej pracy i odmierzał piszącemu godziny mądrości. Gdy już się obejrzy park wokół domu, gdy się zobaczy wszystkie pokoje, Gdy już się przesunie spojrzeniem po grzbietach kilkunastu tysięcy książek, dobrze jest na koniec rzucić okiem na niewielki kufer stojący skromnie w rogu sali wystawowej, dawniej pokoju córek. Różnica między tym kufrem a całym majątkiem obrazuje drogę życia, jaką przebył Iwaszkiewicz. Unaocznia rozmiar jego talentu, pracy i szczęścia. Kiedy jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wysiadł na dworcu wileńskim w Warszawie, kufer ten mieścił cały jego ówczesny dobytek: bieliznę, rękopisy, nuty i książki. Można jednak na kufer i dom spojrzeć inaczej. Nieznany nikomu poeta taszczył w skrzyni podróżnej całe przyszłe Stawisko, bo kufer, niczym walizka sztukmistrza, mieścił w sobie wszystko, co było potrzebne do stworzenia wielkiego pod każdym względem domostwa. Kulturę wyniesioną z domu rodzinnego, instynkt gospodarski i geniusz poetycki.